Zdarzają się te 60 na maksimum często.
Zdarzają. Czekamy na więcej takich zawodników. Zachęcamy do mistrza dryblingu.
Mistrz dryblingu. Tutaj ta ćwiartka boiska. Tu, gdzie widzicie te wysokie żółte paliki. Serdecznie zapraszam. Zresztą trzeba to zaliczyć, żeby później cieszyć się z dyplomu uczestnictwa z podpisami Michela Platiniego i Zbigniewa Bonika. To specjalne pamiątki dla wszystkich uczestników dzisiejszego Grassroots Day w Warszawie. No ale przechodzimy na główki. Tutaj to pamiętam, że szło nieźle. Sporo było chyba zawodników, którzy mieli komplety punktów. Nikt nie 60 nie zaliczył jeszcze? Wow, czyli tutaj wszystko do pobicia. 45 punktów maksimum na główkach. A można zdobyć 60, czyli 4 celne strzały. Na karnych nawet nie pytam, bo tam widziałem kilku zawodników znakomicie wykonujących rzuty karne i to za komplet. Słuchajcie, żeby wam jeszcze troszkę pomóc i pokierować, ci z was, którzy zaliczyli wszystkie 5 stacji, zapraszamy do czerwonego namiotu z logo Polskiego Związku Piłki Nożnej. Tam odbieracie dyplomy uczestnictwa w dzisiejszym Grassroots Day. Prawdziwe europejskie święto piłki amatorskiej w każdym wydaniu, i młodzieżowym, i kobiecym. Bez względu na kolor skóry, bez względu na stopień umiejętności piłkarskich i ich zaawansowania. Każdy może spróbować. Tak się zaczyna każda przygoda z piłką. I bez względu na to, czy skończymy ją na wielkich, pięknych stadionach przy ogromnej widowni, czy też skończymy ją z kolegami na orliku czy na podwórku, naprawdę warto zawsze spróbować. To jest po prostu fantastyczna zabawa. I chyba jeden z najlepszych wymyślonych przez ludzi sposobów spędzania wolnego czasu i gry.